Dobra, mikrofon przyjmuje chyba dobrze. Okulary zdejmę, żeby czasem nie było tematu, że będzie... Nie, no przecież ta lampa napierdala jak popierdol. Cześć, siemaneczko, witajcie, z tej strony Karol z kanału Zacięci. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem takim troszkę innym. Zresztą tak jak rozmawialiśmy już w pierwszym filmie, jak mówiliśmy Wam w pierwszym filmie, będziemy troszkę prowadzić ten kanał inaczej. Chcę dziś porozmawiać na temat mój. Dlaczego wróciłem do nagrywania na YouTube? Dlaczego chcę tworzyć ten kanał? Ja wiem, że wielu z ludzi, wielu ze znawców, wielu ze stałych bywalców, czy z influencerów, jak to teraz te nazwy są popularne, będzie mówić, że po co, że to w tym momencie to już YouTube, to już w ogóle to nie ma sensu, nie ruszać, lepiej TikTok. Tak, TikTok jak najbardziej ruszył, kanał na TikToku już ruszył, będziemy tam wrzucać krótsze formy oczywiście. Mam kilka pomysłów, mamy wspólnie z Patrykiem kilka pomysłów i na pewno tam coś będzie wpadać i to coś ciekawego, jak zwykle. Dzisiaj natomiast chciałbym przekazać Wam to, co skroiło mi się w mojej głowie przez ostatnie praktycznie 3 lata, bo od odejścia z poprzedniego kanału, na którym nagrywałem, do lipca tego roku miną 3 lata. Więc powiedzmy teraz mamy takie 2 lata i 8 miesięcy, powiedzmy coś takiego. Chciałbym wyrzucić z siebie kilka kwestii, które skłoniły mnie do tego, aby wrócić do nagrywania, aby wrócić do tego, żebyście cieszyli się co tydzień, co jakiś czas z tych filmów, żeby podejść do filmów związanych z męską pielęgnacją, z brodą, z włosami, ale też nie tylko, w sposób z dystansem. Bo jeśli nie będziemy mieć dystansu w życiu, to naprawdę możemy oszaleć. Dzisiaj porozmawiamy, dlaczego wróciłem na YouTube. Dlaczego?
Dlaczego? Dlaczego? No, jakieś pytanie jeszcze?
Dlaczego wróciłeś na YouTube? Karol, powiedz nam. Jesteśmy tacy ciekawi. Właśnie. To jest to, co w ostatnich, myślę, 3 latach bardzo wyskoczyło. Bardzo się rzuca w oczy, bardzo się rzuca w trendy na YouTube. Ciekawość. Ludzie chcą wiedzieć, co inni ludzie powiedzą na temat kanapki z mięsem z kurczaka i z grillowanymi warzywami.
Dwa razy ostra baranina na grubym! Niech będzie.
Ludzie chcą wiedzieć, co ludzie chcą powiedzieć na temat jakichś testowanych gadżetów z AliExpress.
是过螳螂拳只有一形，让你见识见识少林的十形拳。
Ludzie są ciekawi. Tak, jesteśmy ciekawi, każdy z nas jest ciekawy i chce znać opinię innych. Sami wiecie, jeśli nie, to odsyłam Was do najpopularniejszej przeglądarki internetowej w świecie, że w tym momencie Nie szuka się już rzeczy na Google. Szuka się rzeczy na TikToku, bo te rzeczy są od razu wyjaśnione z wideo. Na tym to polega ta ciekawość. Więc chciałbym, aby moje pomysły, które się naprawdę rodziły, dojrzewały w głowie, ujrzały światło dzienne, żeby to podejście do filmów troszkę zmienić. Jest kilka kanałów oczywiście na YouTube. Każdy może sobie tworzyć jak chce. Ja chcę to zrobić po swojemu, ja chcę to zrobić po naszemu, w stylu zaciętych, żeby Wam się to przyjemnie oglądało, żebyście się i pośmiali, ale żebyście się również też czegoś nauczyli. Myślę, że na moje doświadczenie, jeśli chodzi o męską pielęgnację, ale też o inne tematy, i tu będzie kolejny punkt, zagwozdka właśnie, z którą Was zostawię, byli wyczuleni i żebyście się wielu kwestii dowiedzieli, a ja uzewnętrznię się, jeśli chodzi o moje pomysły. Tak, ciekawość i moje pomysły. Ok, kolejna kwestia, czyli pomysły. Pomysły, które są w głowie od lat, nie tylko związane z kwestią kosmetyków, ale też związane z motoryzacją, związane z zegarkami, związane z perfumami, związane z wszystkimi rzeczami, które nas, panowie, interesują. Oczywiście, że jednych bardziej, jednych mniej, ale chcę to pokazywać. Chcę przeprowadzać testy samochodów. Bo dlaczego nie? Ktoś może napisać, o, kolejny Kornacki, kolejny Kickster. Nie, będę to robił od czasu do czasu, będę to pokazywał w swój sposób, jeśli oczywiście będą możliwości. Perfumy. No panowie, kto z nas nie lubi dobrze pachnieć? Mam jopca na tym punkcie, żeby coś funkcjonowało, żeby coś działało i żeby było proste, bo tego my, panowie, oczekujemy. Prostoty, ale i działania. Funkcjonalne, proste, łatwe. Każdy z nas jest wtedy zadowolony. Kolejna kwestia, rynek. Rynek kosmetyków, rynek barberów. Generalnie chciałbym, no delikatnie mówiąc, go omówić, ale ze swojej perspektywy. Nie wynośnego znawcy, nie wynośnego idealisty, tylko po prostu klienta.
Klient w krawacie jest mniej awanturujący się.
Klienta, który tak jak wy oczekuje umówienia się na usługę, dobrej usługi i efektów po niej. Bo powiedzmy sobie szczerze, ale niektórzy z barberów, fryzjerów tworzą z fryzjerstwa, czyli z rzemieślnictwa, no troszkę taki czerwony dywan, tak? Ja rozumiem, że to teraz tak się rozhulało, tak wystrzeliło w kosmos, że no czasem to najlepiej do barbera to by było trzeba przychodzić po 3 miesiącach in front, tak? Żeby się umówić na 3 miesiące in front. Nie. Fryzjerstwo, barberstwo moim zdaniem polega na tym, że jeśli będę chciał się obciąć Powiedzmy za parę dni, to mam taką możliwość, na tyle dużo osób zaczęło się zajmować fryzjerstwem, barberstwem, ogólnie tym rzemieślnictwem cięcia włosów, tak to nazwę, że teraz mamy bardzo duży wybór, tylko jakościowych zakładów nie jest wiele. I tu się rodzi problem. Z perspektywy klientów, oboje z Patrykiem, chcemy Wam pokazać, gdzie coś można ulepszyć, gdzie coś kuleje. Oczywiście teraz tu w komentarzach mogą się ruszyć opinie i tak dalej. Co ty się możesz znać, ja tu prowadzę zakład, w ogóle ty nie wiesz, ile to jest poświęceń, zusy, srusy i w ogóle, i w ogóle. Szapoba, ja to szanuję. Ja chcę to pokazać z perspektywy klienta, po prostu. Jak jak najszybciej się dostać, czy usługa jest warta swoich pieniędzy i czy będziemy polecać na powrót. Prosta sprawa. Rynek się tak rozrósł, wybór jest tak wielki, że z drugiej strony każdy się może wypowiedzieć na ten temat, więc jak każdy, to i ja. No i powiem otwarcie, w sumie taka ostatnia kwestia, dlaczego wróciłem, to wy. Wy oglądający. Nie spodziewałem się, że po tak długiej nieobecności nadal spływać będą wiadomości na Instagramie. Nadal gdzieś ludzie będą, wiecie, zaczepiać na ulicy. To teraz brzmi może dziwnie, to nie chodzi o jakieś chwalenie się i tak dalej, ale nie dalej jak 3 tygodnie temu miałem sytuację, gdzie na lotnisku zaczepił mnie bardzo fajny gentleman. No, czy pan nie jest youtuberem i tak dalej? No wiecie, troszkę to brzmi wręcz wynośnie, ale to też mi dało takiego kopa, takie potwierdzenie, że mimo tego, że już nie ma mnie na YouTube tak długo, do teraz, to nadal ludzie gdzieś kojarzą, nadal te filmy krążą i ludzie się domagają, więc jak ludzie chcą, no to powiem Wam otwarcie, no ja również, mnie też to zmotywowało, to jest też taki kop twórczy do tego, żeby właśnie coś robić. Teraz, tu, na kanale Zacięci, tworzone będą treści różne. Jedne się będą bardziej wyświetlać, drugie mniej, trzecie się będą podobać, czwarte mniej. Właśnie o to chodzi. Dla każdego coś miłego wokół tematyki męskiej. Po prostu. Bo na to należy zwrócić uwagę. Mamy tyle kwestii, panowie, od zainteresowań różnego rodzaju, po kwestie właśnie dbania, czy o brodę, poradniki, jakich kosmetyków używać, jakich nie używać i tak dalej. Oczywiście będę się wspierał też innymi twórcami, bo jak żeby nie wspierać tego. Czy będą oceny, czy będą jakieś gry, zabawy. To ma być kanał rozrywkowo, edukacyjny, jeszcze dodatkowo z fajnym takim sznytem i językiem. Kanał jest tworzony przez Was i dla Was. I tego się będziemy trzymać. Na tyle, co dzisiaj omówiłem. Jeśli macie pomysły, jakieś komentarze, Doradztwo, jeśli chodzi o sprzęt, światło, lampy i tak dalej. Tak jak mówiłem to w pierwszym filmie, jak gdzieś ten pierwszy film wypuściliśmy. Te filmy będą różne, z różnych miejsc. Będą i to vlogi, i będą stacjonarne, i będą jakieś inne kwestie. Chcę to tworzyć na tyle surowo, żebyście czuli, że obok siebie macie kumpla, a nie wyniosłego twórcę, który będzie używał nie wiadomo jak wygórowanego i elokwentnego języka, a później jeszcze będziemy musieli to tłumaczyć z polskiego na nasze. No to dobra. Na dzisiaj dzięki. Karol, kanał Zacięci. Widzimy się za jakiś czas. Siemanko, na razie, cześć. Pa! Będzie mrugało światło. No to po prostu. O, właśnie, a propos. Okej.